Domowy olej słonecznikowy tłoczony na zimno to istna skarbnica witamin oraz minerałów. Zawiera on w sobie m.in. nienasycone kwasy tłuszczowe omega-6, omega-9 oraz omega-3. Bogaty jest także w witaminę E, beta-karoten i lecytynę. Właśnie taki skład potrafi sprawić, że ten olej jest świetnym składnikiem zdrowego posiłku, komponentem kosmetyków czy nawet sam wspomaga leczenie wielu chorób. Olej z pestek słonecznika jest powszechnie znany od wielu lat. Używany jest przede wszystkim w kuchni oraz w kosmetyce. Polecam Ci wykonać go samodzielnie przy pomocy prasy do oleju Joda, dzięki czemu uzyskasz tłoczony na zimno, ekologiczny i niefiltrowany domowy olej. Pamiętajcie, że można go trzymać w lodówce do 3 miesięcy, a także nie powinno się na nim smażyć. Właściwości oleju słonecznikowego. Działanie antyoksydacyjne, redukuje trądzik i wypryski na skórze, reguluje wydzielanie sebum, zawiera duże ilości kwasu omega-6 oraz witaminę E, spowalnia proces starzenia się skóry, zmniejsza ilość wolnych rodników, wspomaga układ odpornościowy, neutralizuje wolne rodniki pustoszące, chroni skórę przed utratą elastyczności oraz wilgotności, wspomaga pracę i czynności serca, poprawia funkcjonowanie mózgu, redukuje stany zapalne układu trawiennego oraz krążenia, poprawia jakość nasienia, nawilża i odżywia skórę, odżywia i nabłyszcza włosy. Mąka słonecznikowa. Podczas tłoczenia oleju z ziaren słonecznika, powstała z ich odpadu mąka słonecznikowa jest nieco delikatniejsza w smaku i zapachu niż domowa mąka sezamowa, czy z pestek dyni. Idealnie pasuje do bezglutenowych wypieków NP, do chleba, brownie, tofurnika itp. Można przyrządzić z niej sos lub mleko słonecznikowe poprzez zblendowanie z odpowiednią ilością wody. Następnie taki sos można dowolnie przyprawić. Sprawdzi się także świetnie jako dodatek do panierki czy jako składnik do naleśników. Do wytłoczenia oleju słonecznikowego użyłam 1 kg pestek słonecznika, które kosztowały w sklepie Auchan niecałe 7 zł. Moja prasa Joda wytłoczyła z tej ilości lekko ponad 450 ml oleju słonecznikowego. Zaś po zmieleniu odpadów wyszło mi prawie 500 g mąki słonecznikowej.